Dawno, dawno temu, w czasach kiedy nikt nie słyszał o czymś takim jak PEGI, żył sobie sześcioletni Kuba. Kim był Kuba, pewnie się zastanawiacie. Kuba był zawodowym zabójcą demonów. Chłopak dorastał, zabijając potwory na księżycach Marsa, potem na Ziemi, żeby ostatecznie wrócić na czerwoną planetę w odsłonie, która sprawdziła nie tylko jego nerwy, ale również podzespoły jego komputera. A potem długo, długo nie było niczego, niczym w wizji Kononowicza, aż w końcu pojawił się on.
You've returned. The only flesh and blood to walk between dimensions. Between our world and theirs.
Aż trudno uwierzyć, że jedna z najlepszych strzelanek minionego dziesięciolecia została wydana cztery lata temu. W dwa tysiące szesnastym roku Doom pokazał, że odziany w zieloną zbroję Doomslayer dalej ma w sobie ikrę, której pozazdrościć mógłby nawet Duke Nukem. Ta ikra w połączeniu z genialnym gunplayem zapewniła grze ogromny sukces, zbierając liczne pochwały nie tylko od recenzentów, ale przede wszystkim od graczy. Chwalili oni głównie kampanię dla pojedynczego gracza, bo niestety multiplayer przynajmniej na początku mocno nie domagał. No ale do rzeczy. Nie przyszliście tutaj słuchać o poprzedniej grze. Chcecie się dowiedzieć tego, jakie są moje wrażenia i odczucia po spędzeniu z Doom Eternal ponad trzech godzin. Przekonajmy się więc, jak bardzo mógł się zmienić ten Doom przez cztery lata i czy wystarczy to, żeby kupić go na premierę.
They are no longer your people to save.
Prawie trzygodzinny build rozpocząłem od zwiedzenia głównej siedziby naszego bohatera, która orbituje dookoła Ziemi. Tak, dobrze słyszeliście. Doomslayer ma teraz własny hub, z którego przemieszcza się między lokacjami, odblokowuje nowe stroje i ma okazję podziwiać wszystkie znajdźki, które odkryjemy podczas misji. Samo wprowadzenie huba ma spory wpływ na rozgrywkę, bowiem z liniowego doświadczenia i drogi przez grę jak po sznurku nagle dostajemy możliwość powtarzania misji, kiedy tylko tego zapragniemy, nawet z uzbrojeniem i zdolnościami odblokowanymi na późniejszym etapie gry. Niestety nie mogliśmy przechwytywać obrazu z pierwszej misji w grze, więc muszę się posłużyć materiałami pokazanymi do tej pory we wcześniejszych trailerach. A już od samego początku dzieje się naprawdę sporo. Ziemia została opanowana przez demony i tylko my możemy stanąć im na przeszkodzie. Brzmi to oczywiście bardzo kliszowo, ale czego innego można się spodziewać po grze z gatunku zabili go i uciekł. Odstawiając fabułę na bok, bo to nie ona gra tu pierwsze skrzypce, rozwałka nigdy nie była tak dobra jak w nadchodzącym sequelu. Gunplay pozostał ten sam, jest dynamicznie i samo strzelanie zamienia się wręcz w taniec, a w połączeniu z nowymi elementami rozgrywki, takimi jak chwytanie się ścian, bujanie na rurkach, czy też używanie dasha, tworzy taki danse macabre, jakiego w serii jeszcze nie było. Wisienką na torcie jest fakt, że w tej części nasi wrogowie mogą zostać pozbawieni przez nas nie tylko fragmentów swojego ciała, ale również swojego uzbrojenia. Odpowiednio wymierzone strzały pozbawią Arachnotrona swojego głównego działa, co skaże go na walkę w zwarciu i tym samym otworzy nam nowe opcje walki z tym przeciwnikiem.
Nowy system zniszczeń wrogów też robi wrażenie. Każdy zabijany przeze mnie demon ginął trochę inaczej. Jednemu brakowało większej części nogi, drugi ginął z odsłoniętą czaszką, a trzeci był przeze mnie wykańczany efektownym finisherem z użyciem nowego ostrza. Na szczęście ostrze w pancerzu to nie jedyna nowość w inwentarzu naszego pogromcy demonów. Dostał on również miotacz ognia oraz granatnik. Podpalenie wrogów miotaczem ognia sprawi, że zaczną oni wyrzucać z siebie fragmenty zielonego pancerza, które możemy następnie wykorzystać. Granatnik z kolei sprawdza się idealnie do kontrolowania grup wrogów oraz jest świetną przekąską dla kakodemonów. Odpowiednio wycelowany granat w paszczę tego przeciwnika ląduje w jego demonicznych wnętrznościach, osłabiając go na tyle, żeby pozwolić nam na zrobienie efektownego finishera. Poprzedni Doom był grą bardzo ładną, ale pokazane w nim lokacje nie do końca pozwoliły na pokazanie tego, jak ładna może być gra z tej serii. Doom Eternal naprawia ten błąd, dodając nowe tereny z zupełnie odmiennymi paletami kolorów od tych, które możecie pamiętać z poprzedniej odsłony. Tytuł ogrywaliśmy na pecetach, ale już wiem, że kupię tę grę na platformę, która zaoferuje mi sześćdziesiąt F P S ów. Bo grzechem byłoby granie w tę grę w mniejszym klatkarzu. Jest takie stare powiedzenie wśród Sentineli: żeby zabijanie demonów miało smaczek, raz dwurureczka, a raz haczek. W grze czekają na was alternatywne tryby dla broni oraz możliwość ich ulepszania. A jakby tego było mało, to możecie też usprawnić wasz kombinezon, dzięki czemu granaty na przykład będą potrzebowały mniej czasu przed następnym użyciem, albo zamiast wybuchać ogniem, będą zamrażać. Do tego wszystkiego możecie też wyposażyć się jednocześnie w trzy runy, które działają jak umiejętności pasywne. Zapewnią wam większe pole rażenia waszych finisherów, czy też przy śmiertelnych obrażeniach spowolnią czas i pozwolą wam na znalezienie ratunku w pobliżu. To są tylko dwa przykłady z dziewięciu dostępnych run, których odkrycie pozostawię wam, jak gra już wyjdzie. A jak już wyjdzie tego dwudziestego marca, to zapowiada się na ostrą jazdę bez trzymanki. Jest dynamiczniej, krwawiej, brutalniej i fajniej na każdym froncie. dwadzieścia to magiczna liczba w tym wypadku. dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku ukaże się gra, która ma starczyć na około dwadzieścia godzin w trybie single player, a doliczając do tego multi, może się okazać, że bardzo szybko zabraknie nam czasu, żeby grać w inne gry z tego okresu wydawniczego. Ja Doom Eternal nie mogę się doczekać. Miałem okazję ten tytuł ogrywać jeszcze na QuakeConie, więc teraz te trzy godziny były świetnym uzupełnieniem i tylko wyostrzyły mój apetyt na kolejną dawkę mordowania demonów. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem, czy i wy czekacie na Dooma na waszych konsolach, waszych pecetach. Pamiętajcie, że gra ukaże się również na Switcha, jednak termin nie jest jeszcze potwierdzony, także tutaj musimy się uzbroić w cierpliwość. Jednak zabijanie demonów będzie pyszne na każdej platformie, nieważne na którą ją weźmiecie.